Cześć, tu Ania Po Godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie taki niewielki modzik, ale taki dosyć sympatyczny, który dodaje do naszej gry ziemniakową broń. O, tak to nazwę. Jest to Potato Gun Mod. I co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik tego moda na stronie planetminecraft.com. Oczywiście strona będzie podana w opisie do filmiku. I jak wejdziemy na tą stronę, to zjedziemy troszeczkę na dół, troszeczkę, troszeczkę i tutaj mamy Download Mod. To stąd właśnie pobieramy. No i jak mamy pobrany, to oczywiście możemy zainstalować. Instalujemy. Do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku z modem, który pobraliśmy, są jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge. Jak zainstalować Launcher Minecraft i Forge, dowiecie się z filmiku Pomocne TUTy 29, jeżeli macie wersję premium, i z filmiku Pomocne TUTy 31, jeżeli macie wersję non-premium, oczywiście Minecrafta. Ok, jak już mamy zainstalowane Launcher i Forge'a, no i jeszcze ewentualnie inne mody, no ale przede wszystkim ten Launcher i Forge'a, to możemy przystąpić do instalacji. I co robimy? Przede wszystkim, jeżeli masz wersję premium, to wchodzisz do roaming i kopiujesz swój folder .minecraft w jakieś miejsce takie, że w razie gdyby się nie udało zainstalować Potato Gun Mod, to żebyś miała do czego wrócić. A jeżeli masz wersję non-premium, to kopiujesz folder non-premium. Ok, tyle wiadomości. Teraz przechodzimy do instalacji. Więc żeby zainstalować, wchodzimy w folder Minecraft, .minecraft dwa razy, wchodzimy w folder mods dwa razy, a non-premiowcy wchodzą w folder non-premium i w mods, tak samo jak tutaj. I teraz tak, klikamy prawym przyciskiem myszy na ten pobrany plik i otwieramy za pomocą archiwizera, jaki tam macie, czy zipa, czy WinRara.
I stąd, jak się otworzyło, to tylko to przeciągamy, normalnie trzymając lewym przyciskiem, do tego folderu, do tego mods. Ok, i tutaj nam się przeciągnęło. Teraz możemy to zamknąć, to zamknąć i już mamy zainstalowany. Wchodzimy w Minecraft, uruchom. Ja mam w dalszym ciągu wersję 804, 804, play. No, pokaż się. Oj, dzisiaj próbowałam dużo razy jeden tego moda zainstalować, Water Shader, ale kurczę, nic mi nie wychodziło. I może przez to mi teraz tak długo się tutaj nie instaluje, otwiera. W każdym razie niedługo chyba dojdę do tego, jak ten Water Shader zainstalować i wtedy oczywiście przekażę Wam, jak to się robi. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. W wybranym świecie gramy. No i tutaj mamy, wchodzimy w E, patrzymy, czy nam coś tutaj doszło. W Too Many Items doszły nam dwie rzeczy, Potato Gun i Potato Arrow. Weźmiemy sobie po jednym. I tak, teraz jeszcze zamkniemy E, otworzymy G i zobaczymy, jak to się kraftuje. Potato, potato. O, i żeby skraftować potato gun, to musimy mieć 3 sztabki żelaza, kamień, proch, węgiel drzewny, drzewny, niezwykły i łuk. I z tego nam się zrobi taka... To nie jest niby... To nie jest ani pistolet, ani łuk, ani proca, nie wiadomo co to jest. Potato gun po prostu. Ok. A żeby skraftować potato arrow, to wystarczy pieczony ziemniak i strzała. Strzały wiadomo jak się robi, to wszyscy wiedzą, z krzemienia, patyka i piórka. Ok. No i teraz zobaczmy, jak to działa. Co musimy zrobić? Musimy tutaj wejść i zrobić... A, jest łatwy, ok. To zróbmy sobie noc.
Będą chodziły jakieś stwory. Jak widzicie, jestem już mocno ubrana, ponieważ wiadomo jest wszystkim już chyba, którzy oglądali moje filmiki, że ja ginę błyskawicznie, bo nie potrafię walczyć, niestety. Dobra kobieta jestem, nie zabijam, tylko właśnie tak na pokaz czasami. Na pokaz. <laughs> Zabijanie na pokaz. No dalej, jakiś stwór. Niech się pojawi. Jak są potrzebne, to ich nie ma, a jak nie są potrzebne... No ale nie ten stwór. Gdzie on jest? Złośliwiec. Od takiego to ja szybko zginę. Chcę jakiegoś normalnego stwora. No dobra, tam jest kurczak. Chyba trochę za daleko. O, to nie jest kurczak, to jest owca. A, prawym przyciskiem myszy. Oczywiście nie trafiłam. Trochę za daleko jest chyba jednak. No kurczę. No cóż. O, idzie, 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 idzie. Widzieliście? Jak dostał i od razu poleciał. Ups. No ja też dostałam, ale on dostał mocniej, bo on zginął od razu. Także jak widzicie, całkiem nieźle sobie radzi ta broń. Strzały oczywiście wylatują i można je potem zebrać troszkę. Może nie wszystkie. A, dużo się tutaj wbiło. Co się da, to można odzyskać, a czego się nie da, to trzeba sobie potem dorobić. Stój w miejscu. O, widzicie, jak ładnie dostała? Szybciutko, dużo dosyć daje tych damage'ów, czy jak to się tam nazywa, ta broń. I jest prosta w użyciu, zdecydowanie szybciej działa niż łuk. No i co jeszcze? No i w zasadzie to wszystko. Smyk, jak ładnie dostał. No, tak to się mogę bronić. Oczywiście jak są daleko, bo jak są blisko, to i tak mnie dopadną i tak zginę przez nie.
Dobrze, czyli tak, ja już kończę. A Was proszę o to, żebyście w komentarzach pisali, co tam jeszcze byście chcieli mieć zainstalowane. Poza tym wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku. Tam się wszystkiego dowiecie najszybciej, jak tylko jest możliwe. Co jeszcze? I jeszcze oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, oglądajcie moją serię Skyblock i oglądajcie naszą serię, którą mam z Remiśką i z Jankiem w Etherionie. No i pozdrawiam Was serdecznie i pa pa!
L L L L L L L.